Po mojej żonie to kurde zacząłem pić teraz za dużo. Bo jak żona żyła, to ja no 3 piwa, 2 piwa to mi stykło i dużo jadłem. A teraz to takie jedzenie to nie idzie, bo wszystko mi się w gardle ruszyło. Gdzie nie chodzę na cmentarz, świeczka oświecą. I no nie umiem tego zapomnieć. Na ramieniu mi umarła. Ciężko było. Jeszcze w ubikacji Marek źle się czuła. Poszła i na ramieniu mi umarła.
To był atak serca? Co to było?
Normalnie oczy zamkła i wezła trzy oddechy i koniec był. Chciałem ratować, kurwa. Robiłem mi ten, to no powietrze od niej poszło i ja mówię, kurwa, nie zostawię mnie. I mnie zostawiła. Ciężko mi było. I teraz się rozpiłem.